Ewa Bobrowska, witam i zapraszam na prognozę pogody. Dzisiaj będzie słonecznie, gorąco, ale miejscami zrobi się niebezpiecznie. Na przykład w Wielkopolsce mogą pojawiać się po południu burze i burzowo będzie też na południu. Na termometrach od 25 stopni w rejonie Zatoki Gdańskiej do 28 w Warszawie i do 34 stopni we Wrocławiu. Tam dzisiaj jest najcieplej. Nocą lokalne burze też mogą pojawiać się i na zachodzie, i na południu, a na termometrach od 11 do 18 stopni. Front atmosferyczny, który zbliża się do nas z zachodu, jutro będzie nad naszymi zachodnimi województwami. Tam mogą pojawiać się burze, opady deszczu i niewykluczone opady gradu. Natomiast centralna i wschodnia część kraju pozostanie nadal pod wpływem klinu wyżowego i będzie słonecznie, ciepło, bez opadów. Temperatura w Europie najwyższa w Budapeszcie, w Wiedniu 34 stopnie, w basenie Morza Śródziemnego równie gorąco, pięknie do 32 stopni, a najchłodniej w Dublinie, tam tylko 16 stopni. Jutro na Pomorzu, Kujawach i Wielkopolsce rano jeszcze pogodnie, ale po południu zaczną pojawiać się burze. Na termometrach od 23 do 33 stopni. Warmia, Mazury, Mazowsze i Podlasie, tutaj ładna, słoneczna i spokojna pogoda. Na termometrach od 26 do 27 stopni, wiatr północny słaby. Lubelszczyzna, Podkarpacie i Małopolska, tutaj również spokojnie, z temperaturą od 24 do 28 stopni. Dolny, Górny Śląsk i ziemia lubuska. Na ziemi lubuskiej mogą pojawiać się po południu burze i niewykluczone właśnie tam opady gradu, a na Śląsku pogodnie, gorąco do 33 stopni. Dziękuję, miłego dnia i do zobaczenia.